Kortez gra koncert w Bielsku Białej, a tydzień później w Bogatyni, gdzie działa podobna do regionalnej T V telewizja lokalna. Dlatego we współpracy z telewizją Bogatynia realizujemy wywiad z tym utalentowanym artystą.
Miałem sześć lat szkoły muzycznej, popołudniowej, bo dziennie robiłem liceum. Później dostałem się na edukację artystyczną w zakresie sztuki muzycznej w Rzeszowie. Tam też był taki dość ogólny temat, gdzie miałeś wszystko, wiesz, zespoły, prowadzenie zespołów, chóru, e, dyrygowanie. Zaczepiałem, było, była zaczepka na, na wszystkie jakby przestrzenie w muzyce i to było bardziej pod kątem nauczania. Że mógłbym być nauczycielem muzyki, rytmiki, e, uczyć w przedszkolu, w szkole, w gimnazjum, więc to bardziej pod tym kątem było.
Zostań, nie szukaj już gdzieś daleko tego, co masz tu.
Od czego się zaczyna? No. Od emocji. To jest twój stan. Jeżeli umiesz w tym stanie ufizycznić jakby te emocje, które ci e, siedzą w głowie.
Czasem w żyłach płynie wściekłość, zmienia twarz, sylwetkę, głos.
Gdzieś tam po, po gimnazjum zacząłem, to znaczy wiesz, chciałem zarabiać swój własny hajs, że jak z kieszonkowego mogłem, nie wiem, uzyskać cztery dychy czy pięć dych, no to już jesteś trochę większy, masz jakieś inne potrzeby, nie? Bardziej dorastamy, tym potrzeby się zmieniają, ekonomia trochę inaczej wygląda. Yy, więc pojawił się temat, że gdzie można iść dorobić yy, na wakacjach, więc budowa, nie? To jest to dość, dość dużo pieniędzy było jak na tamten czas. Stary, to można było po prostu góry przenosić.
Dzieciom mów, że tyram gdzieś na chleb i kłam.
I tak się jakoś, wiesz, potoczyło, że z tej pracy, której, która była dla mnie, bardziej traktowałem ją jako dorywcze łapanie gotówki, nagle stała się pracą stałą, taką, że nie było perspektyw nagle, nie, nie, nie mogłem dostrzec perspektyw na cokolwiek innego, mimo że tam też i uczyłem chwilę w przedszkolu, w Krośnie, przy ulicy Mirandoli Pika, głównie rytmiki, w zasadzie rytmiki. Prowadziłem trzy grupy dzieciaków. Niestety musiałem z tego zrezygnować, bo to nie dawało jakby wystarczającego zabezpieczenia finansowego, podczas kiedy okazało się, że niedługo przyjdzie na świat mój syn.
Więc też to wymagało odcięcia wszystkiego, co, co jakby, gdzie tracisz czas. Wpierw dorabiałem na budowie na zasadzie poniedziałek, poniedziałek, piątek, sobota. Tylko że wiesz, nikt na budowie też nie chciał <laughs> dawać mi trzech dni w tygodniu, więc musiałem zrezygnować z przedszkola. Choć nie chciałem, bo to było trochę też takie w kierunku tym, którym się uczyłem i studiowałem, prawda? Więc zrezygnowałem z tego przedszkola. No i poszedłem już na cało, na, na, na budowę. Później też był taki okres jakby... Każda zima na Podkarpaciu to jest dla ludzi, którzy nie mają szkoły budowlanej i fachu i tak dalej. Zostajesz oddelegowany na okres czterech miesięcy czy trzech miesięcy, gdzie nie ma możliwości jakiegokolwiek zarobku, więc chwyciłem, pamiętam, taką pracę w stylu jeździmy, wiesz, jeździmy tirem po drzewo w las, ładujemy metrówki i takie tam, i takie tam, przyjeżdżamy na bazę, przygotowujemy to pod opał, rozwozimy ludziom i tak trochę po dwanaście, po czternaście godzin, czasem, czasem to, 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 to się pracowało. No ale był pieniądz, nie? Później zaczepiłem się, jakby też miałem dość tego non-stop stania na mrozie, non-stop na antybiotykach, non-stop na jakichś lekach, żeby iść na następny dzień do pracy, żeby, to wiesz, ta dniówka to jest kolejny pieniądz, który albo możesz stracić, albo możesz zyskać. Eee, więc gdzieś tam znalazłem pracę jako ochroniarz. Okazało się, że to nie ochroniarz, tylko miałem być cieciem. Cieć... I nie ma w tym słowie żadnej pogardy co, co, co do tego. Natomiast to, że mówi się, że jest ktoś ochroniarzem w supermarkecie, to wcale nie ma nic wspólnego z ochroniarzem. Nie możesz podjąć żadnej interwencji, nic nie możesz podjąć. Możesz tylko kogoś upomnieć i wezwać policję, więc to jest takie trochę niewdzięczne. Gdzie tam ja potem już w ogóle przymykałem oko i bardziej skupiałem się na robieniu piosenek, pisaniu melodii. <laughs> Podczas gdy inni kradli sery, ja zapisywałem, wiesz, tekst na przykład. Ja chciałem być pianistą, <laughs> tylko że niestety mm, za mało ćwiczyłem i za późno schwyciłem za fortepian. I gdzieś to mi leży do, do dziś dnia, że trochę mnie to pewnie wewnętrznie boli i sam się z tym trochę tak jem.
Potłukę się, pogubię gdzieś, okłamię cię, powstrzymasz gniew.
Zapragnę gwiazd.
Nie było parcia na to, żeby jeździć na koncerty, grać koncerty. Ja chciałem trochę inaczej, wiesz, ja chciałem, nie wiem, siedzieć w filharmonii, słuchać swoich utworów, muzyki klasycznej, którą co tam wyrabiałem i, i gdzieś tam sobie pisałem. Więc jakby bardziej pod tym kątem chciałem zawsze i nagle pojawił się temat, że można grać koncerty, śpiewać piosenki, robić piosenki. Zresztą zacząłem robić te piosenki. Spodobała mi się forma piosenkowości. Jakby dzięki też yy, Clarence'owi Greenwoodowi, gdzie wiesz, w zasadzie chodziło o melodię, tekst i samą gitarę, o czysty przekaz, czystą informację, jakąś historię. Więc to mi się spodobało, więc postanowiłem siepnąć trochę piosenek i siepnąłem ich trochę i do dziś siepię.
They've been knocking me sideways. They've been knocking me out late. Ever you come around me.
Nie skaczesz na scenie, nie robisz, nie robisz show.
Nie no, do czego? No przyzostań, <laughs> no to nie, nie, nie.
Ale też specjalnie tam się, powiedzmy, nie, nie wchodzisz w jakieś interakcje za bardzo, nie?
No uważam, że to jest bez sensu. Bo co można powiedzieć?
Mhm.
Opowiedzieć historię piosenki, jak powstała piosenka. Wiesz, co uważam za... Albo co, nie wiem. Powiedzieć, o kochani, tą piosenkę napisałem w takiej sytuacji, takiej, srakiej, owakiej. Nie? Wiesz, lepiej pogadać z ludźmi po. Kto chce naprawdę pogadać, no to znajdzie się taki, który chce naprawdę pogadać.
Mhm.
Czekam na jakiś błąd, czekam aż drgnie ta niewzruszona twarz daje znak.
Emisja wokalna. Miałem taki przedmiot jak emisja wokalna i na tej emisji e, głosu e, profesor prowadząca stwierdziła, że mam dobry głos. Że nagle w ogóle ekstra i kształciłem się trochę w kierunku operowym, tam na tym e, wydziale w Rzeszowie. E, oczywiście miałem jakieś plany, żeby, nie wiem, iść na, na wokalno-aktorską e, szkołę, kierunek gdziekolwiek dalej. No i jakoś tak potem stwierdziłem, że jednak może bym sobie pośpiewał tak inaczej.
I nie odtwarza, choć tak przeszywam.
Wywiad wywiadem, kamera kamerą, telewizja telewizją, ale wiesz, to się kończy, ja wychodzę do domu, mam swoje życie. Mam swoje problemy, swoje kwestie, swoje y, sytuacje, które potrzebują rozwiązań. Muszę kminić, muszę iść do sklepu, kupić sobie coś do żarcia. Wiesz, to jest... <laughs> Wiesz co, najgorsze to chyba zacząć myśleć, że jest się kimś najlepszym i kimś ekstra. I tak naprawdę się oszukiwać.
Bumerang, bumerang, Bumerang.
Chciałem wszystkich serdecznie pozdrowić i zaprosić na koncert do Bogatyni dwunastego marca, to jest niedziela, pewnie gdzieś wieczorem. Zapraszam i pozdrawiam wszystkich mieszkańców, słuchaczy i wszystkich ekstra ludzi. I jeszcze chyba Magdę.